Hej, witam Was bardzo gorąco. Gorąco, bardzo gorąco jest u mnie. Ciekawa jestem jak u Was, e, jaką macie pogodę. Piszcie w komentarzach pod filmem. U mnie upały masakryczne, um, ale dzisiaj podobno ma być burza, także zobaczymy. Dziś przychodzę do Was z nową kolekcją Bell Hypoallergenic i kolekcja nazywa się Ultra Light Collection. A kolekcja bardzo letnia, dlatego, bo mamy tutaj w zasadzie same kremowe konsystencje, więc tak, produkty, które no, powinny idealnie wpasować się na lato. Tak wygląda po otwarciu tutaj pudełko z kolekcją. Um, no i tak jak już Wam wspomniałam, same kremowe produkty, a głównie takie wykończeniowe do twarzy, a coś do ust też, maskara. Także zobaczymy, co w trawie piszczy. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, bądź jeszcze nie subskrybujesz kanału, to będzie mi niezmiernie miło, jak zostawisz suba, łapkę w górę, jeśli ten film przypadnie Ci do gustu, Ciebie to nic nie kosztuje, a sprawia, że kanał się rozrasta. E, to tyle słowem wstępu, przechodzimy już do samej kolekcji Bell Hypoallergenic. Szybko poza kamerą rzuciłam na twarz podkład i korektor po to, żeby skóra była ujednolicona, wyrównana i żebyśmy fajnie po prostu mogli przetestować produkty do wykończenia. Mam tutaj na myśli róż, bronzer i rozświetlacz, ale wcześniej, zanim zaaplikuję kosmetyki na twarz, to jeszcze tutaj będziemy sobie każdy z nich przybliżać i przeczytam Wam po prostu coś więcej na jego temat. No i tak, myślę, że zacznijmy może od konturu, sztyftu do konturowania twarzy. Wegański bronzer w sztyfcie doskonale sprawdzi się w konturowaniu twarzy na mokro. Kremowa aksamitna konsystencja produktu pozwala uzyskać naturalny efekt makijażu, a uniwersalny kolor idealnie dopasowuje się do każdego odcienia skóry. Bronzer nałożony na nieprzypudrowany podkład perfekcyjnie się blenduje i łączy z innymi produktami, a zaokrąglony sztyft ułatwia jego aplikację bez plam i smug. Produkt jest dostępny w jednym kolorze Classic Bronze. I mowa o tym tutaj produkcie. Tak wygląda. W zasadzie wszystkie, słuchajcie, produkty, zobaczcie, do wykończenia twarzy, do modelowania twarzy wyglądają identycznie, różnią się tylko kolorem tutaj tej naklejki jak gdyby. I tak wygląda bronzer po otwarciu. Faktycznie jest zaokrąglony i faktycznie tutaj do wysuwania, no dużo się go tutaj wysuwa nawet. Kolor wygląda na taki bardzo sympatyczny, nie jest jakiś taki mega chłodny. No i tutaj pigment jest taki e, do budowania. Na pewno nie jest bardzo mocny, ale też myślę wystarczający. Nałożymy sobie go tu.
Dość woskowy w odczuciu, bardzo mięciutki. Zobaczcie już, ile mi go poszło. Myślę, że może nie być do końca taki wydajny i um, no, nie wystarczy na długo. Może taki pędzelek będzie ok. I rozprowadzam sobie. Oj, bardzo szybko się wtapia. Faktycznie, słuchajcie, tutaj roztarcie go to jest raz, dwa. No zobaczcie, mam taki dość puchaty pędzelek, a mimo wszystko bardzo fajnie i szybko on się wtłacza i blenduje ze skórą. Wow! No. Myślałam, że będzie woskowy, że będzie jakiś taki bardzo świecący, a nie, on bardzo ładnie się tutaj, że tak powiem, adaptuje i wygląda świeżo na, na twarzy. Kolor jest też jak najbardziej faktycznie taki uniwersalny, ładnie, ani nie za chłodny, ani nie za ciepły, więc taki optymalny. Tego typu produkty są super na lato, bo nie dają takiej drugiej warstwy na skórze, nie obciążają skóry swoją pudrowością. Wiecie, wyglądają bardzo naturalnie przede wszystkim, a efekt jest. Oj, i szybka aplikacja, bardzo szybka. Podoba mi się ten bronzer. No i biegiem do kolejnego produktu. Następny w kolejce jest tutaj róż, zaraz po bronzerze. Jeśli chodzi o róż, e, oczywiście wszystkie produkty, nie powiedziałam, są hipoalergiczne i wegańskie. E, wielofunkcyjny róż w sztyfcie pozwala na subtelne podkreślenie ust oraz modelowanie twarzy na mokro. Kremowa, lekka konsystencja produktu idealnie się rozprowadza, a nałożony na nieprzypudrowany podkład pozostawia efekt naturalnie wygład-, y, wyglądającego rumieńca. Róż perfekcyjnie się blenduje i wtapia w cerę, a zaaplikowany na usta nadaje im świeży kolor. E, hypoalergiczna formuła zawiera olej rycynowy, który optycznie mm, wygładza skórę oraz zapewnia jej promienny blask. Produkt jest dostępny w jednym wyjątkowym kolorze Misty Blossom. No i mowa o tym tutaj produkcie. Tak wygląda róż, identycznie jak bronzer. I też zobaczcie, tutaj jest okrągły, zaokrąglony i do wysuwania. Pierwsze moje spostrzeżenie jest takie, że jest dość ciemny. To jest taki, um, taka herbaciana róża, taka, wiecie, brudna, zgaszona. No, szczerze, ja lubię takie kolory, ale mam nadzieję, że nie będzie za ciemny. Spróbujmy sobie na razie go nałożyć na usta. Mmm. Mm, jaki on ma fajny smak. Zdziwiłam się, że można go nakładać na usta, ale wygląda obłędnie. Oj, to u mnie chyba wygrywa aplikacja na usta. Mm, bardzo kremowy, wcale nie jakiś świecący, wygląda super, tak naturalnie, um, pięknie się wtopił w moim, w zasadzie wygląda jak naturalny kolor moich ust. Um, no, delikatnie jest ciemniejszy, ale szczerze, ja jestem zachwycona tym patentem. Dobra, no to teraz tak, na łapkę myślę trochę i spróbuję sobie go Wklepać, wolę w tę stronę, bo mam wrażenie, że jest to bezpieczniejsza forma aplikacji niż bezpośrednio z, tutaj z aplikatora. E, Mogę sobie dozować, wiecie, ilość na łapkach, więc um, wolę nakładać tak, ale oczywiście jest to kwestia preferencji. O, już widać jaka różnica w tym policzku, a w tym. No jest troszkę ciemny. Um, myślę, że to jest odcień zdecydowanie na lato właśnie do skóry muśniętej, opalonej. No, bo nie czarujmy się, u osób, które mają porcelanową karnację, będzie on wyglądał sztucznie, nie będzie wyglądał naturalnie. Natomiast tak jak mówię, jak ktoś ma delikatną już taką opaleniznę, to on, myślę, bardzo ładnie będzie się blendował. Zobaczcie, oj, jest świeżo, jest promiennie, dziewczęco. Mm, bardzo tak naturalnie. Jeszcze odrobinę sobie dam na nosek. I ten smak na ustach, tak się zastanawiam, chyba tutaj ten olej rycynowy czuję. Tutaj był olej? Mm, tak, olej rycynowy. Mhm, wyczuwam go. Na razie bardzo mi się podoba ta kolekcja. Uważam, że te kosmetyki super bajka, jeśli chodzi o lato. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? A, no to machnijmy może rozświetlacz i już będziemy mieć z głowy. Będę mogła sobie delikatnie przypudrować tutaj przede wszystkim tą strefę T. Także tak, jeśli chodzi o rozświetlacz, em, wegański rozświetlacz w sztyfcie idealnie sprawdzi się w modelowaniu twarzy na mokro za pomocą światła. Pozostawi na skórze efekt pięknej, naturalnie błyszczącej tafli. E, hipoalergiczna formuła zawiera perłowe pigmenty, które dodadzą cerze blasku i sprawią, że będzie ona wyglądała promiennie i świeżo. Kremowa, lekka konsystencja perfekcyjnie się blenduje i łączy z innymi produktami. Zaokrąglony sztyft ułatwia aplikację rozświetlacza bez plam i smug. Produkt jest dostępny w jednym wyjątkowym kolorze, Radiant Glaze. No i wygląda tak, identycznie jak pozostałe dwa produkty, też jest zaokrąglony i... O wow! No, ten rozświetlacz z kolei jest bardzo chłodny, taki delikatny jakby róż, perłowy. To z kolei mam wrażenie nie jest na lato kosmetyk, ale zobaczymy, może się mylę. Bo no, myślałam, że on będzie bardziej jednak ciepły. Um, do skóry takiej bardziej już właśnie opalonej, ale w sumie, słuchajcie, on się w ogóle nie wybija. On się tak wtopił, że ja go w ogóle już nie widzę. To jest świetna propozycja dla osób, które lubią subtelny blask, dla osób, które lubią minimalizm i słuchajcie, tak, coś, co wygląda niesamowicie naturalnie i nie wybija się. Tutaj u mnie wszystko jest ok, także słuchajcie, przeraził mnie ten kolor, ale uf, na całe szczęście um, jest on bardzo uniwersalny i myślę zarówno do jasnej karnacji, jak i do karnacji nieco ciemniejszej będzie wyglądał ok.
Nie widzę tych kosmetyków, nie czuję ich, a jednak są i skóra wygląda bardzo ładnie, jeśli chodzi o zdefiniowanie, e, świeżość i no ogólnie o takie wymodelowanie. Także pod tym kątem super. Jeszcze tu sobie dam trochę tu i delikatnie tu. Ja wklepuję łapkami, ale oczywiście można to zrobić czymkolwiek. Może to być pędzel, może to być gąbeczka. Um, także mną się nie sugerujcie, po prostu ja lubię tego typu produkty nakładać paluszkami, chociaż może jest to mało higieniczne, to jednak mam wrażenie, że pod wpływem ciepła paluszków lepiej kosmetyki i szybciej można rozpracować, wtłoczyć i e, wyglądają one bardziej naturalnie, bo ładniej się wtapiają pod, pod wpływem ciepła po prostu. No, jest dobrze. Ja szybko poza kamerą e, przypudruję twarz, machnę brwi, no i testujemy, bawimy się dalej. Przybliżyłam Was, żebyście mogli zobaczyć, jak na zbliżeniu wygląda oczywiście skóra i wykończona twarz, czyli bronzer, róż i rozświetlacz. E, oczywiście troszeczkę przypudrowałam sobie tutaj tą strefę T, no i wypełniłam brwi i możemy przejść do kolejnego produktu i to jest najbardziej, myślę, tajemniczy i najciekawszy kosmetyk w tej kolekcji, e, a zarazem bardzo uniwersalny, ale po kolei. Co to w ogóle jest? Hipoalergiczny nabłyszczacz do ust, twarzy i powiek, czyli tak naprawdę trzy w jednym, bo możemy go używać właśnie i na twarz, i na oczy, i na usta. Innowacyjny, przeźroczysty produkt do nabłyszczania ust, twarzy i powiek zapewnia trendowy efekt glass skin, czyli nieskazitelnej, optycznie wygładzonej i błyszczącej niczym tafla szkła skóry. Lekka, przyjemna konsystencja, nie klei się i zapewnia łatwą aplikację. Wielofunkcyjny produkt idealnie sprawdzi się nakładany bezpośrednio na niepomalowaną cerę lub po wykonanym makijażu, nadając świeże, mokre wykończenie oraz naturalny efekt. Nawilżająca wegańska formuła zawiera dobroczynny olej z pestek moreli, który zmiękcza skórę i poprawia jej kondycję, a wraz z witaminą E wykazuje działanie antyoksydacyjne, zabezpieczając ją przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Doskonale sprawdzi się podczas sesji zdjęciowych. Produkt jest dostępny w jednym kolorze clear. Clear, o, tak powinnam powiedzieć. I zobaczmy po otwarciu. On jest bardzo taki ciągnący, taki jak glutek, jak śluz. O, myślę, że to widać. Ciekawa bardzo formuła, konsystencja. Nie ma chyba zapachu, przynajmniej nie czuję. I zobaczmy sobie tutaj, jak on w ogóle wygląda. No, jest klejący mimo wszystko. Tutaj było napisane, że nie klei się. Nie no, klei się. Ale Hmm, hmm. Trochę jak taka woskowa wazelina, coś w tym stylu. Mimo wszystko w odczuciu, tak po rozpracowaniu, wydaje się być dość lekki, chociaż nie wiem jak, jak lekki może być produkt, który mimo wszystko się klei. Na lato będziecie robić za taki łapacz wszystkich much, muszek. E, wiecie, kojarzy mi się to z takim plastrem, który, na który są połapane wszystkie jakieś takie muchy, komary i tak dalej, i muszki. A tutaj no, mam wrażenie, że ten produkt może łapać wszystkie pyłki i jakieś takie, a, no właśnie zanieczyszczenia, jakieś e, farfocle z powietrza. E, no nie wiem, spróbujemy. Na razie tak, nałożę go na pewno tu. Chcę zobaczyć, jak on będzie wyglądał na policzku. Czy on mi na przykład nie zważy jeszcze tego rozświetlacza. No daje delikatny blask, taki błysk. Trochę właśnie efekt glass skin, czyli tej takiej szklistej skóry, jak szkło. No jest różnica między tą stroną, a między tą. Tutaj jest na pewno bardziej mokry ten efekt. Wygląda fajnie. E, tak, na usta też spróbujmy. Mhm. No to jest tak jak bezbarwny błyszczyk, po prostu. Taki błyszczyk dość lekki w odczuciu. Muszę sobie wyczyścić tutaj i spróbujmy sobie jeszcze go nałożyć na oko. Jak trzy sposoby, to trzy sposoby. Boję się zawsze takich produktów, bo dość mocno są tłuste i takie a, zjeżdżające z oka. Ile razy próbowałam, to zawsze po prostu mocno wchodziły w załamanie. No taki ich urok. Oto są po prostu już tego typu produkty. Nakładam na gołą powiekę, więc mam nadzieję, że tutaj nie będzie tak widać tego osuwającego się z oka produktu. No na pewno jest to dość oryginalny patent na makijaż. Um, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy lubi mieć uczucie takiego sklejenia, posklejania, bo ja czuję, jak mrugam e, okiem, że no właśnie, ta powieka mi się przychwytuje em, do skóry tutaj i za każdym razem mam wrażenie, jak mrugam, jakbym odklejała, jakbym odrywała ją. No, yy, okej. Słuchajcie. Przedostatni produkt, który nam został, to jest maskara. I jeśli chodzi o tą maskarę, to mamy hipoalergiczny tusz zwiększający objętość rzęs. Intensywnie czarny, wegański tusz dodaje spojrzeniu wyrazistości, zwiększa objętość rzęs, maksymalnie je pogrubia i wydłuża. Hipoalergiczna formuła zawiera olej z nasion jojoba, który odżywia włoski oraz wegański kolagen, który poprawia ich kondycję.
Oliwa z oliwek uelastycznia rzęsy, a pantenol je nawilża. Precyzyjna silikonowa szczoteczka idealnie rozdziela rzęsy i umożliwia wytuszowanie nawet najkrótszych włosków. Tusz nie osypuje się w ciągu dnia i nie odbija się na powiece. Słuchajcie, no tutaj na pewno mocno rzuca się w oczy fakt, że mamy bardzo dużo takich aktywnych składników, pielęgnacyjnych składników, więc super, bo y, oprócz klasycznego produktu makijażowego, kolorówki, no to mamy też coś takiego trochę z pielęgnacyjnego pola. E, jeśli chodzi o samą tą maskarę, to wygląda jej szczoteczka tak. Nie lubię takich szczotek silikonowych, twardych. No ale cóż, liczę na to, że maskara będzie super ekstra fajowa. Próbujemy. Wow! Dwa razy przejechałam. Okej. No coś tutaj się dzieje i to mocno się dzieje. No maskara, słuchajcie, faktycznie jest czarna, mocno czarna. Ładnie rozdziela, ładnie rozczesuje rzęsy. Bardzo ładnie rozczesuje rzęsy. A faktycznie ta szczoteczka jest na tyle fajnie wyprofilowana, że można sobie dojechać w każdy zakamarek oka, nawet tutaj, wiecie, do tych najkrótszych rzęs. I chociaż jest silikonowa, to powiem Wam szczerze, fajnie się nią operuje. Um, no, fajna maskara. Zwracam honor tutaj. Wybaczam tą szczoteczkę, bo produkt jest naprawdę fajny. Jeśli chodzi o... Mhm, oczywiście sobie już pykłam. Jeśli chodzi o sam ten tusz, nie jest jakiś mocno lejący, nie jest mocno świecący, co też jest na plus, bo widzimy, nie rozmazuje się jakoś, nie odbija się na skórze. Generalnie trochę bardziej chyba w stronę suchej maskary niż takiej mokrej, lejącej, co ja uwielbiam. Podoba mi się, naprawdę mi się podoba. Jedyna rzecz, która do tej pory tak średnio mi siada, to chyba właśnie ten tutaj uniwersalny produkt y, dający efekt mokrej skóry. Um, bo no ja nie lubię uczucia tłustości na skórze, to jest przede wszystkim. Um, nie lubię właśnie jak coś się klei, nie lubię nawet myśleć o tym, że coś się może przykleić. Tak więc dla mnie mm, to jest produkt taki nie do wykorzystania. Okej, na jakąś sesję faktycznie do jakiegoś takiego bardziej artystycznego makijażu w porządku, ale w takim makijażu funkcjonalnym na co dzień, no niestety nie, u mnie się to nie sprawdzi. Ale pozostałe kosmetyki naprawdę muszę przyznać, że kolekcja całkiem udana. Nie spodziewałam się tego. Idealna kolekcja właśnie na lato dla minimalistów, dla osób, które nie lubią mieć dużo, a, które lubią subtelny efekt.
Tak, to kosmetyki sprawdzą się, myślę, w stu procentach. I na koniec został nam kosmetyk, który mi w pierwszym takim odczuciu najbardziej się spodobał, ze względu na jego wygląd. Jak obejrzałam całą kolekcję, to jakby od razu tutaj mój fokus poszedł na ten błyszczyk. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale wierzcie mi, on jest bardzo holo. On się mieni na taką jakby złoto, limonka, róż, trochę fiolet, a naprawdę świetnie się prezentuje. I właśnie no, <laughs> tutaj jak na prawdziwą srokę przystało, wzbudził ogromne moje zainteresowanie i zachwyt. I teraz tak, przeczytajmy sobie coś więcej o tym produkcie. A, to jest serum optycznie powiększające usta. A, to pardon, chociaż jest napisany um, Gloss Lip Serum. No, taki powiększający błyszczyk serum do ust. O, może tak. Serum optycznie powiększające usta o egzotycznym ananasowym zapachu i odbijającej światło formule z mentolem, który daje uczucie delikatnego mrowienia oraz zapewnia komfortowy efekt chłodzenia. Półtransparentny kolor z pięknymi, mieniącymi się drobinkami naturalnie je podkreśla i nadaje trójwymiarowy połysk z efektem tafli. Zawarty w składzie olej z nasion jojoba ogranicza utratę wody przez naskórek, zwiększa i odżywia usta, a olej słonecznikowy nadaje im gładkości i elastyczności. Wegańska formuła jest bogata również w ekstrakt z arbuza oraz owoców guawy, które posiadają właściwości antyoksydacyjne i zabezpieczają skórę przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Wygodny aplikator ułatwia równomierne nałożenie serum. Produkt jest dostępny w jednym unikatowym kolorze Holo Glow. No i widzicie, po raz kolejny mamy bombę, że tak powiem, składników aktywnych, a i też produkt, który jak najbardziej jest połączeniem kolorówki z pielęgnacją. Mm, dobra, muszę sobie ściągnąć z ust to, co teraz mam. I naprawdę jak patrzę na to serum, to w świetle on wygląda jak unicorn, dosłownie holo na maksa. Bardzo mi się podoba ten, tutaj ten zamysł i mm, faktycznie ananas. sto procent ananasa czuję. Tak, bardzo słodki. Jeśli ktoś nie lubi smaku ananasa, no to to nie jest dla Was kosmetyk. Um. Oczywiście na ustach nie widać już tak tego holo. Tutaj robi się nam blask, owszem, ale no nie wiem, chyba że w świetle naturalnym, takim dziennym byłoby to bardziej widoczne, natomiast no tutaj tak nie widzę, ale już zaczynam czuć chłodek i zaczynam czuć delikatne mrowienie, więc faktycznie ten kosmetyk działa na zasadzie jakiegoś takiego pobudzenia, ukrwienia i delikatnego powiększenia ust. Fajny ten chłodek taki i takie mrowienie, ale słuchajcie, jest bardzo delikatne, przyjemne. Na pewno kosmetyk, słuchajcie, nie skleja się, zobaczcie.
Tutaj nic się nie klei. Ta formuła jest ultra lekka, bardziej jak taki olejek na ustach, trochę z po-, w połączeniu z balsamem, niż jak taki stricte wazeliniasty błyszczyk. Czyli bardziej w stronę właśnie olejku i balsamu nawilżającego, otulającego super usta, niż e, klasycznego, wiecie, takiego ciągnącego się, klejącego błyszczyka. Bardzo mi się podoba. No dobrze, no to czas na szybki update i podsumowanie. Jeśli chodzi o kosmetyk, który najbardziej mi się podoba w tej kolekcji, bezapelacyjnie jest to maskara. E, zrobiła wszystko to, co dobry tusz powinien zrobić, czyli rzęsy są mega czarne, są wydłużone, są delikatnie podkręcone, ładnie rozczesane, nic tutaj się nie posklejało, chociaż nałożyłam dość sporo warstw, to mimo wszystko wyglądają, e, wydaje mi się, bardzo naturalnie, nie jak nogi pająka. Oczywiście nie wiem, czy coś tutaj się nie podzieje w ciągu dnia na zasadzie jakiegoś um, rozmazania czy osypania. Gdyby tak się stało, to na pewno przyjdę i zrobię jeszcze jakiś update. Natomiast jeśli wszystko będzie w porządku, to zostawiam to tak, jak jest. Wydaje mi się, że powinno być w porządku z tego względu, że jak już Wam wspomniałam, maskara ma dość suchą formułę, a nie taką lejącą, rozmazującą się. Tak więc naprawdę, jeśli chodzi o oko i o tą maskarę, super, nie spodziewałam się. To jest bardzo pozytywne, ogromne zaskoczenie na plus. Kosmetyk, który najmniej mi się podoba, no to jak już Wam wspomniałam, to jest to ten uniwersalny trzy w jednym taki produkt do rozświetlania, do robienia efektu mokrej, szklanej skóry, cery, ust, oka, whatever. Także to po prostu nie jest moja bajka. Zobaczcie, tutaj chociaż miałam czystą w zasadzie tą powiekę, to już mi tutaj zaczął jeszcze mimo wszystko gdzieś tam pozbierał ten korektor, który widocznie był, czy podkład, i już tutaj wszystko zaczyna wchodzić w załamanie. Ponadto czuję uczucie tłustości, sklejenia, takiego obciążenia, zapchania wręcz tej skóry. No nie wiem, to nie jest po prostu moja bajka. Jeśli Wy lubicie, to jak najbardziej ok. Bardzo podoba mi się też tutaj ten błyszczyk. To jest w zasadzie chyba drugi produkt. Nie, inaczej. Błyszczyk na równi z bronzerem. Bardzo mi się podobają oba te produkty. To by były moje drugie, że tak powiem, drugie strzały, drugi wybór. Um, błyszczyk jest genialnie taki otulający usta, fajna, lekka formuła, fajnie nawilżający kosmetyk, mroźny trochę, taki chłodzący, piekący zarazem. Super, naprawdę na lato orzeźwienie na maksa gwarantuję. Natomiast bronzer pięknie się wtapia, uniwersalny, praca bardzo szybka, produkt jest zupełnie niewidoczny, robi swoją robotę, nie jest tłusty, nie jest jakiś taki a, właśnie wazeliniasty, coś żeby tutaj było jakiegoś takiego świecącego, nie. Kosmetyk naprawdę ekstra. Natomiast ym, pozostałe tutaj to tak mm, Mam mieszane bardzo mocno odczucia. Róż fajny, spoko, ale chyba bardziej u mnie na usta niż na policzek. Um, po prostu jakoś, nie wiem, takie produkty kremowe u mnie tutaj nie do końca wyglądają tak, jakbym chciała. Trochę mam wrażenie, że podkreślają moje pory. Ten blask, który tutaj zostawiają, sprawia, że też mam wrażenie, jakby skóra troszeczkę była przetłuszczona. Natomiast rozświetlacz, jak tak patrzę na zbliżeniu, to widzę, że delikatnie tutaj zrobił mi teksturę, że jest delikatnie jakby widoczny i tutaj wygląda ciężko, głównie tutaj, na samej górze. A tutaj z tej strony, gdzie nałożyłam ten mokry produkt, wiecie, trzy w jednym, no to nie, to tutaj wygląda ok, ale tutaj sam ten rozświetlacz wygląda po prostu trochę za ciężko, także chyba też nie do końca. No i to tyle, jeśli o mnie chodzi. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Piszcie o swoich przemyśleniach, czy macie któryś z tych kosmetyków i e, czy też jesteście fanami w lecie właśnie kremowych konsystencji. Jeśli macie pomysły na kolejne filmy, które mogłyby się pojawić tutaj na kanale, to śmiało piszcie. No i to tyle ode mnie. Ściskam Was gorąco. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa! A tak się cieszyłam na tą maskarę. Słuchajcie, zobaczcie, co się tutaj dzieje. Ona się wykrusza. Um, nadal rzęsy są długie, wyglądają ładnie, ale co z tego, jak maskara się osypuje. I to już nie pierwszy raz, kiedy no tutaj, że tak powiem, musiałam sobie czyścić pod tym okiem. Także no strasznie mi szkoda. Fakt faktem mam ten makijaż naprawdę cały dzień. Dzisiaj u mnie było parno, gorąco i czuję po prostu tutaj już, że się pocę wszędzie, we wszystkich możliwych miejscach na ciele. No ale no nie, nie tego oczekuję od maskary. Tym bardziej, że na rynku jest masa, milion maskar, z którymi nic się nie dzieje i w zasadzie dawno już nie miałam sytuacji, żeby jakakolwiek maskara mi się tak osypała, tak tutaj, że tak powiem, no uciekała z tych rzęs. W zasadzie no dotykam i właśnie ona złazi. Także u, u, mm, ząg, niestety, maskara odpada, ale bardzo byłam zadowolona z błyszczyka, raz jeszcze z bronzera, nawet ten róż, słuchajcie, trochę się do niego przekonałam. Natomiast maskara i ten produkt trzy w jednym właśnie dla efektu um, mokrej, szklanej, szklistej cery odpada zupełnie. To są dwa produkty, które u mnie w tym momencie idą out.